Witam Was bardzo serdecznie w serialowym rozkładzie jazdy na miesiąc luty 2025. Zacznę w ogóle może od tego, że mamy za sobą naprawdę intensywny serialowy styczeń. Wróciło Severance, wystartował nowy Dexter, w styczniu zadebiutowały też dwa nowe polskie seriale, o których, przyznaję się, zapomniałam w ogóle wspomnieć w tym poprzednim SRJ, czyli Czarne Stokrotki od Canal Plus oraz Przesmyk od Max, który ruszył dosłownie chwilę temu, ponieważ 31 stycznia. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie o tych tytułach, szczególnie o Czarnych Stokrotkach, bo wiem, że wiele osób na ten tytuł czekało i się nastawiało. W lutym premier będzie nadal sporo, czeka nas jeden mocny powrót i kilka jakościowo się zapowiadających nowości. Zabraknie za to dużych premier, bo te serwisy zaplanowały sobie dopiero za jakiś czas, o czym już częściowo Wam opowiedzieliśmy w takim naszym subiektywnym przeglądzie powrotów tego roku, który zresztą znajdziecie na kanale i wkrótce też dopowiemy Wam więcej w odcinku o nowościach. Celowo czekaliśmy z tym tak długo, bo dopiero niedawno serwisy streamingowe w ogóle zaczęły się dzielić informacjami na temat swoich planów ramówkowych na najbliższe miesiące. Zanim jednak to zrobimy, to sprawdźmy sobie, na co warto czekać w lutym, a jeśli o jakimś serialu zapomnieliśmy, no to oczywiście dopisujcie w komentarzach, a pełną listę lutowych premier i powrotów znajdziecie oczywiście w opisie tego wideo. Apple Cider Vinegar, czyli ocet jabłkowy, nowość, premiera 6 lutego, Netflix. Pamiętacie taki miniserial o rosyjskiej oszustce Annie Sorokinie? Oparty na faktach, True Crime opowiadał historię rzekomej córki milionera, która wkradła się w łaski nowojorskiej socjety. Apple Cider Vinegar to jest kolejny miniserial poświęcony młodej kobiecie, która oszukała setki osób, tym razem jednak wmawiając im, że znalazła cudowny sposób na nowotwory, mianowicie zdrowe jedzenie. Ta postać to Belle Gibson, działająca zresztą do dzisiaj na rynku australijska promotorka pseudonaukowych metod leczenia, w którą w serialu wciela się Kaitlyn Dever. Sześciodcinkowy miniserial opowiada o jej drodze na szczyt i bolesnym upadku, kiedy kłamstwa zaczęły wreszcie wychodzić na jaw. The Agency, czyli agencja, nowość, premiera 10 lutego, Sky Showtime. Przełom roku 2024-2025 zdecydowanie należy do seriali szpiegowskich. Dopiero co w Sky Showtime oglądaliśmy przecież Szakala, na Apple TV Plus wystartował Prime Target, w Netflixie królowało Black Doves, a w Max ruszył Przesmyk Jana P. Matuszyńskiego. A już, słuchajcie, szykuje się kolejna produkcja z tego gatunku, wyprodukowana przez samego George'a Clooney'a, Agencja z Michaelem Fassbenderem, Jeffrey Wrightem, Jodie Turner-Smith i Richardem Gere'em w rolach głównych, czyli mocno. Serial opowiada o agencie CIA, który dostaje nakaz powrotu do Londynu, gdzie spotyka swoją dawną miłość, co najwyraźniej komplikuje wiele spraw. Całość ma 10 odcinków. Yellow Jackets, sezon trzeci, premiera 14 lutego, Showtime, Stany Zjednoczone. Nie wiem, czy są tutaj osoby, które jeszcze na ten powrót czekają, ponieważ drugi sezon okazał się troszkę rozczarowujący, ale gdyby mimo wszystko interesował Was los kobiet, które lata wcześniej jako nastolatki ocalały z katastrofy lotniczej, to Yellow Jackets powraca z kolejnymi 10 odcinkami. Niestety data premiery, którą my mamy, to jest data amerykańska, więc nie liczcie na walentynkowy prezent. Do Polski ten serial trafia zawsze z pewnym opóźnieniem, więc i tym razem można się go spodziewać. W obsadzie nowych odcinków oprócz Melanie Lynskey, Christiny Ricci i Tawny Cypress pojawią się m.in. Hilary Swank i John McHale. The White Lotus, czyli Biały Lotos, sezon trzeci, premiera 17 lutego, Max. Czekaliście na ten powrót? Ja czekałam i chociaż nie widziałam jeszcze screenerów, to wiele sobie po nich obiecuję. Źle chyba nie jest, ponieważ serial dostał właśnie zielone światło na sezon czwarty. Pytanie tylko, na ile formuła i idea Białego Lotosu, czyli tej bezlitosnej satyry na przywilej białych i bogatych, będzie działać w kolejnych sezonach. Po malowniczej Sycylii tym razem twórcy zabierają nas na Tajlandię, do luksusowego ośrodka, gdzie wolny czas spędzać będą bohaterowie i bohaterki grani przez takie aktorskie nazwiska jak Walton Goggins, Carrie Coon, Michelle Monaghan i Parker Posey. Zdjęcia kręcono w jednym z najdroższych ośrodków wypoczynkowych na świecie, czyli Four Seasons Koh Samui. Zero Day, czyli Dzień Zero, nowość, premiera 20 lutego, Netflix. Mało Wam thrillerów szpiegowskich? Netflix ma dla Was kolejny, chociaż tutaj akurat bardziej chyba pasuje termin thriller technologiczny albo thriller polityczny. W tym sześciodcinkowym miniserialu w głównej roli wystąpił nie kto inny jak Robert De Niro, dla którego jest to pierwsza w jego karierze główna rola serialowa. De Niro gra tutaj byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych, który w dobie nagłego, narastającego kryzysu zostaje wezwany z emerytury. Reżyserką całości jest Leslie Linka Glatter, która ma na koncie takie seriale jak choćby Mad Men czy Homeland, a w obsadzie oprócz De Niro znaleźli się Lizzy Caplan, Jesse Plemons czy Dan Stevens. Reacher, sezon trzeci, premiera 20 lutego, Prime Video. Tego tytułu chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Najpopularniejszy w Polsce serial Prime Video właśnie wraca z trzecim sezonem opowieści o emerytowanym oficerze żandarmerii wojskowej, który musi walczyć z całym złem tego świata.
W nowych odcinkach Jack Reacher będzie rozpracowywał potężną organizację przestępczą, próbując za wszelką cenę uratować informatora agencji do walki z narkotykami, którego życie będzie w niebezpieczeństwie. Przy okazji zahaczy też o swoje osobiste niezałatwione sprawy, które będzie musiał zakończyć. Nowy sezon będzie miał 8 odcinków, czwarty jest już potwierdzony. A Thousand Blows, czyli 1000 ciosów, nowość, premiera 21 lutego, Disney Plus. Wśród lutowych nowości na Disney Plus nie znajdziemy, uwaga, ani nowych Marveli, ani seriali z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Będzie za to najnowsza produkcja od twórcy Peaky Blinders i scenarzysty Taboo, czyli Stevena Knighta. Tysiąc ciosów to jest serial, którego akcja rozgrywa się w Londynie na przełomie XIX i XX wieku i opowiada o tak zwanych 40 słoniach, czyli słynnym gangu składającym się wyłącznie z kobiet specjalizujących się w kradzieżach. Gang działał prężnie przez około 50 lat. W rolach głównych wystąpią Malachi Kirby, Stephen Graham i Erin Doherty. Toxic Town, czyli Toksyczne Miasto, nowość, premiera 27 lutego, Netflix. A skoro już jesteśmy przy serialach brytyjskich, to na Netflix wkrótce pojawi się naprawdę interesujący miniserial zatytułowany Toxic Town. Będzie to oparta na faktach historia głośnego skandalu ekologicznego, który miał miejsce w 1979 roku w mieście Corby, w którym składowane przez okoliczną fabrykę toksyczne odpady zaczęły drastycznie wpływać na zdrowie okolicznych mieszkańców. Toxic Town to opowieść o nierównej walce, jaką stoczyli z potężną i wpływową korporacją mieszkańcy miasta. Serial ma mieć zaledwie 4 odcinki, a w obsadzie znalazły się takie znane aktorskie nazwiska jak Jodie Whittaker, Aimee Lou Wood, Robert Carlyle, Rory Kinnear i Brendan Coyle. Lockerbie: A Search for Truth, czyli Lockerbie w poszukiwaniu prawdy, nowość, premiera 28 lutego, Sky Showtime. Wszystko wskazuje na to, że w lutym nie uciekniemy od jakościowych miniseriali z Wielkiej Brytanii opowiadających o prawdziwych wydarzeniach. Miesiąc po oficjalnej premierze w UK do Polski trafia 5-odcinkowa produkcja poświęcona największej katastrofie lotniczej w historii Wielkiej Brytanii, czyli Lockerbie. W roli głównej wystąpił tutaj Colin Firth, wcielający się w Jima Swire, szanowanego lekarza medycyny, którego córka zginęła w katastrofie. Rozczarowany reakcją władz i brakiem konkretnych informacji na temat zamachu, Jim bierze sprawy w swoje ręce i zaczyna śledztwo, które doprowadzi go na spotkanie z samym libijskim dyktatorem Muammarem Kaddafim.
Families Like Ours, czyli rodziny takie jak nasza, nowość, miniserial, premiera 28 lutego, Canalplus.com. Na koniec miesiąca serial, którego dwa pierwsze odcinki mogliście już sobie obejrzeć przedpremierowo w grudniu podczas Warsaw Serial Con. Rodziny takie jak nasza to jest miniserial stworzony przez uznanego duńskiego reżysera filmowego Thomasa Vinterberga, który ma na koncie takie filmy jak choćby Polowanie czy Na rauszu. Jego siedmiodcinkowy serial to jest dramat obyczajowy z elementami katastroficznymi. Opowiada o niedalekiej przyszłości, w której z powodu topnienia lodowców poziom wód podnosi się na tyle, że mieszkańcy Danii muszą zostać ewakuowani. Serial śledzi losy jednej z takich przesiedlonych rodzin. Poza tym w lutym swoje premiery i powroty mają. Surviving Black Hawk Down. Nowość, miniserial dokumentalny, premiera 10 lutego. Surface, sezon drugi, premiera 21 lutego. 1923, sezon drugi, premiera 23 lutego. A Recipe for Murder, nowość, miniserial dokumentalny, premiera 23 lutego. Berlin ER, nowość, premiera 26 lutego. Running Point, czyli rozgrywająca, nowość, premiera 27 lutego. I to tyle, jeśli chodzi o lutowe premiery. Jak mówię, będzie jakościowo, to wszystko się naprawdę świetnie zapowiada, chociaż nie ukrywam, że będzie dosyć niszowo, ponieważ to nie są jakieś bardzo, bardzo duże tytuły. No może oprócz Reachera i oczywiście Białego Lotosu. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, na które z tych seriali czekacie, jeśli czekacie. Luty to jest czas, kiedy mamy ferie, więc jest potencjalnie więcej czasu. Niektórzy wyjeżdżają, a niektórzy być może właśnie będą nadrabiać seriale, więc piszcie koniecznie, które. Jeśli się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić nam lajka, żeby nas koniecznie subować, a także żeby nas odwiedzać na naszym Instagramie i Facebooku. Dzięki.